Okej, siemaneczko wszystkim, z tej strony Smash i witam was w takim krótkim filmiku z SKKF-a. Tutaj jesteśmy teraz w naszej bazie, tutaj jest Funion, Blocks, Hexon przed chwilą był, ale chyba gdzieś poszedł. I co, zbieramy itemy na gildię, ale przede wszystkim chciałbym opowiedzieć, co dalej ze Skafem, dlatego taki jest tytuł tego filmiku. Tak więc tak, ze Skafem będzie było różnie w ciągu tego czasu, jak nie było żadnego z materiału, ponieważ wczoraj, dosłownie wczoraj, przez cofkę serwera usunęło nam krowy i przez co nie mamy itemów na gildię, ponieważ skupiliśmy się głównie na tym, głównie na biblioteczkach. Mieliśmy już wbijać krowy, kiedy nagle serwer wywaliło pod pretekstem, co tam było napisane? A, restarcik sektora, zaraz wracamy. Okej, pomyśleliśmy sobie, że no dobra, zaraz wrócimy sobie na serwer i wyawczymy dalej te krowy. Ale oczywiście ta restarcik sektora to... Który mi tutaj... A oni tam się bawią. Ja pierdolę. Dobra, bez komentarza. Dorobię sobie refilki tutaj, póki z wami wam tutaj mówię. Tak. O czym to ja mówię? Że wbijamy sobie na serwer, tak na lajcie. Czekajcie, wyłączę dźwięki z Minecrafta. Bo nie wiem, czy to wam przeszkadza, ale mi to przeszkadza. Dobra. I tak, wbijamy sobie na serwer, patrzymy, zrespiliśmy się w kamieniu. Dobra, wychodzimy, wykoblujemy się, a druga sprawa to gdzie nasza baza? No bo zaraz, zaraz. Znaleźliśmy wyjście, ale bazy nie było. Przeszliśmy dookoła, rozkopaliśmy tyle, bardzo dużo miejsca i po prostu wbijamy na TC, co się stało, bo nam krowy usunęło. Admini cisnęli z nas bekę, jeden z adminów był nie w pełni umysłu, już nie będę mówił, wnikał w szczegóły dlaczego. Po prostu admini cisnęli z nas bekę. Jedyne co nam powiedzieli to, żebyśmy jak najszybciej się z tego sektora zwijali, bo ten sektor jest zbugowany i że nam krów nie zrespią, ponieważ na krowy nie ma sesji i po prostu nie wiedzą, czy my ich nie oszukujemy. To był jeden z powodów, przez który już po raz kolejny w tym tygodniu admini dawali nam do zrozumienia, że na tym serwerze się nie opłaca grać. A i tak będziemy tu grać, ponieważ jak widzicie mam dwa sety, koksiki, jeszcze mam jednego seta w Ender Chestie i trochę itemów mamy. Poza tym na 1000 widzów, czyli teraz nie da, dwa, i wczoraj mi wbiło 900. No, czyli nie wiem, to zależy jak szybko wbiję 1000 widzów, będę robił rekrutację do gildii i pewnie z tego serwera subów, który też startuje niebawem, ponieważ już się ze wszystkimi powoli kontaktuję. I już kończymy z kolegą właśnie z Notronem robić ten serwer, sprawy techniczne.
I stamtąd pewnie też kogoś zrekrutuję sobie, jeżeli będzie fajnie się faktycznie ogarniał i no i po prostu tyle. Tak więc, no nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć w tym filmiku. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na temat skafa, no to oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie jak najszybciej filmik ze skafa, to dawajcie łapę przede wszystkim w górę, bo to mnie bardzo motywuje i no jak zobaczyłem dzisiaj, jak wbiłem na pierwszy mój filmik 260 łapek w górę pod pierwszym filmem i 20 tysięcy wyświetleń, to naprawdę już cały dzień mi się ułożył dużo lepiej, mimo tego, iż naprawdę byłem wkurzony na adminów ze wczoraj, co się stało po tym incydencie. To ten filmik po prostu, te wyniki po prostu mi, no już strasznie mi poprawiły humor i jakoś udało mi się to znieść. Tak więc, no, niedługo pewnie wrzucę jakiś filmik z Jestem Cheaterem, ponieważ też się mnie wszyscy pytali. No co, o czym jeszcze mogę powiedzieć? Zapraszam was wszystkich przede wszystkim na mojego Facebooka, na mój fanpage Smashu. Link do fanpage'a jest na moim kanale i będzie w opisie tego filmu. Zapraszam was do lajkowania, bo jeżeli chcecie być na bieżąco, widzieć wszystkie filmy wcześniej lub dowiedzieć się, co się teraz dzieje u mnie i kiedy najbliższy filmik, no po prostu kiedy wrzucę najbliższy filmik, no to jak najlepiej dla was będzie, żeby zalajkować tego fanpage'a. Tak więc ode mnie to by było na tyle. Niedługo pewnie pokażę jakiś filmik ze Skafa. To były kolejne informacje. Ja jestem Smash, trzymajcie się i siemano.